Ostatnio podobno instagramerki zaczynają właśnie tak otwieranie paczek, a my dzisiaj mamy paczkę. Ciekawe, czy wiecie od kogo. Dzisiaj przyszła do nas paczka z nowościami kolorowymi od firmy Beniamin. I już widzicie, że będzie naprawdę bardzo kolorowo i bardzo do szkoły. Jako pierwsze produkty, mówię o liczbie mnogiej, ponieważ to jest przepiękny zestaw. Mamy oczywiście zeszyty, z których produkcji słynie firma Beniamin. To jest zeszyt A4, 60 kartek z piękną grafiką, miękką okładką, ale bardzo delikatną. Ale do tego genialnie pasuje taki worek torba. Zwróćcie uwagę, to nie jest już taki zwykły. To może być torba do ręki, ponieważ ma uszy. Może być to worek dla dzieciaków na plecy, może być też na buty, ale tak naprawdę, nie wiem, czy wiecie, ale takie worki są hitem, są wygodne, duże, pięknie są obrędowane, więc mogą być tak naprawdę nie tylko hitem do szkoły, ale również hitem jako modowym hitem. A to co najważniejsze, jest to marka Rexus, jest to marka własna firmy Beniamin, pod którą kryje się naprawdę bardzo dużo fajnych produktów. Workoplecak, przepiękna grafika, popatrzcie, zeszyt wejdzie do środka i można iść do szkoły. Dalej widzimy coś dla pasjonatów minionek. Niby bohater już starych sezonów, ale niezmiennie ma wielu fanów. Również są uszy. Jest to taki workoplecak. Piękna grafika. Jestem ciekawa, czy w środku... Tak, proszę kochani, popatrzcie, jaki piękny zestaw. Mamy piórnik, dokładnie z tą samą grafiką. No, w związku z tym, że nasza redakcja to głównie kobiety, to nie jest tylko piórnik do szkoły moim zdaniem. Jeżeli ktoś jest pasjonatem minionek, to może to nosić jako kosmetyczkę również. Ale lecimy dalej. Ojejku. Pastele. I jestem ciekawa, czy mamy coś w środku pasującego do No oczywiście. To nie jest wprawdzie workoplecak, to już jest tylko zwykły worek bez uszek, ale zobaczcie, jaką do tego mamy torebeczkę przesłodką. Jak Wam się podoba? Już ją rozpakujemy i pokażemy, jak wygląda. Rozfoliowana torebeczka. To jest jedna komora, jest zamek, jest regulowany pasek, także przepiękny zestaw dla dziewczynki. Oczywiście właśnie patrzymy. To akurat nie jest marka własna Rexus, ale lecimy dalej. Co tam jeszcze kryje nasze pudełko? Coś ciemniejszego, bardziej męska wersja. Znowu workoplecak. Mamy tutaj uszy, już bardziej stonowane. I popatrzcie, no wersja męska, no czyż nie? Dla chłopaka. Pudełko na kanapki, bidonik na picie i worek czarny, workoplecak. Wszystko oczywiście w ofercie Beniamin. No ale dobra, patrzymy, co dalej mamy w naszej paczce. Skoro minionki, to kolejne produkty. Jest to taki notesik zamykany na gumkę. W środku karteczki w kratkę. Jedna wersja i druga wersja. Nie wiem, czy pamiętacie. Wersja oczywiście pasująca, więc wszystko można dostosować. No i oczywiście koło notatnik Friends Forever, ale dalej to są minionki. No i widzimy coś wielkiego. Bądźcie z nami. Szczerze, że ten produkt nas najbardziej zaskakuje. Marka Rexus, czyli marka własna Beniamina. Jest to pudełko, myśmy właśnie je rozfoliowali. Fajne ma uchwyty, więc łatwe do przenoszenia. No ale słuchajcie, otwieramy, otwieramy, otwieramy. Co my tu mamy? Czekajcie, tu jest jakaś instrukcja. Nie, to są już, popatrzcie, to są już naklejeczki. O, fajnie, fajnie się zapowiada. O, To jest taka kolorowa niespodzianka. Mamy w środku markery, ale nie byle jakie, bo z końcówką pędzelkową. Mamy markery dwustronne z cienką i grubszą końcówką, ale popatrzcie, jaka piękna kolorystyka. Kolejne markery dwustronne. Mamy oczywiście kredki. Kolejna seria. I to są już chyba kredki, tak mi się wydaje. Tak, to są kredki. No, musimy przyznać szczerze, że ten produkt jest multifunkcyjny, przepiękny produkt jako prezent na Dzień Dziecka. No, chyba każde dziecko zachwyciłoby się takim pięknym produktem, fajnie pakowanym, więc również z naklejeczkami jako prezencik. No, 106 elementów. Czyż to nie jest przepiękne? No i ostatnie produkty w naszym pudle. Koło notatnik. Ponownie pasujący na przykład do zestawu z tym z kołonotatnikiem i oczywiście pasujący do naszego worka plecaka, ale także typowe artykuły papiernicze. Blok techniczny, oczywiście pod własną marką Rexus, w formacie A4. Tu jest blok techniczny kolorowy, a tamten też jest kolorowy. O, widzicie, doczytaliśmy. Widzicie? To są papiery kolorowe. Popatrzcie, jaka przepiękna kolorystyka. To jest blok techniczny oczywiście, więc papiery są, jest 10 kartek, w tym jest 230 gramów. W tym małym też. A to jest blok techniczny biały. No, biały jaki jest, każdy widzi. I oczywiście wersja A3. I co my tu jeszcze mamy? Blok rysunkowy, czyli gramatura mniejsza standardowych kartek. Kolorystyka oczywiście bardzo szeroka. W środku mamy 8 kolorów po dwie kartki. Wszystko jest pięknie opisane już na opakowaniu. Tu mamy również format A3 papierów kolorowych. Proszę, proszę.
Każdego koloru są po dwie kartki. Także jest co robić na zajęciach. No i oczywiście blok rysunkowy, biały. I to już nie będziemy pokazywać, bo biały jaki jest, każdy widzi to, co jest ważne. Jest to marka własna Beniamina, marka Rexus. Słuchajcie, pokazaliśmy Wam unboxing. My oczywiście zapraszamy na stronę internetową firmy Beniamin, ponieważ tam jest dużo, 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 dużo więcej produktu. Również na naszej stronie pokazujemy, dajemy link do katalogu, który jest naprawdę gruby. I znajdziecie tam również inne produkty, nie tylko do szkoły, ale uważam, że również produkty do biura, jak i dla kobiet, które lubią modę, dla studentów. No napiszcie przede wszystkim pod tym filmem, które produkty byście chcieli do konkursów, bo jak wiecie, my bardzo lubimy Was nagradzać za to, że jesteście z nami. My już na pewno zgarniamy plecaki, workoplecaki tak naprawdę, workoplecaki. Chyba ten będzie już na pewno dla nas. Taka torebeczka niby dla dzieci, a jednak można fajnie ją również wykorzystać. Super zeszyt, super bidonik, idealny na lato. No i co, kochani, tym kolorowym akcentem dziękujemy Wam, że byliście z nami. No i napiszcie, który produkt szczególnie przypadł Wam do gustu i zapraszamy na stronę Beniamina. Link będzie w komentarzu pod tym filmem. Pozdrawiamy Was serdecznie.